Dobrze.
No co się wydarzyło?
Drodzy Państwo, przede wszystkim rolą ministra sportu i turystyki było, była rola arbitra. Ministrowi zależało na tym, żeby przeciąć pewien spór, który toczył się w mediach pomiędzy Polskim Komitetem Olimpijskim a Polskim Związkiem Narciarskim. Dlatego też zdecydował się zaprosić prezesów obu instytucji, obu organizacji na spotkanie. Spotkanie przebiegało w bardzo dobrej atmosferze, naprawdę wzajemnym szacunku. Zostały wyjaśnione wszelkie kwestie, które wcześniej nie zostały wyjaśnione. Właściwie jedynym komentarzem ministerstwa jest wspólne oświadczenie podpisane przez trzy strony ministra sportu i turystyki, prezesa Polskiego Komitetu Olimpijskiego pana Radosława Piesiewicza oraz prezesa Polskiego Związku Narciarskiego pana Adama Małysza. Oświadczenie też już jest na stronach internetowych, w social mediach Ministerstwa Sportu i Turystyki.
I co z, z tym oświadczeniem?
W tym oświadczeniu, drodzy Państwo, jest, mogę Państwu odczytać, jeśli sobie życzycie. W Ministerstwie Sportu i Turystyki z inicjatywy ministra sportu i turystyki Jakuba Rutnickiego spotkali się przedstawiciele Polskiego Komitetu Olimpijskiego prezes Radosław Piesiewicz i sekretarz generalny Marek Pałus oraz, oraz Polskiego Związku Narciarskiego prezes Adam Małysz i sekretarz generalny Tomasz Grzywacz. Spotkanie przebiegło w bardzo dobrej atmosferze dialogu i wzajemnego szacunku. Strony wymieniły się argumentami co do powołania zawodników, pozostając przy swoich stanowiskach. Jednakże z uwagi na fakt, że reprezentacja olimpijska jest już zgłoszona do Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego, do czego P K O L miał prawo, nie zostaną wprowadzone żadne zmiany. Nadrzędnym celem jest biało-czerwone, kibicowanie polskim zawodnikom i tworzenie im warunków do skupienia się na najważniejszym starcie w karierze. Razem kibicujemy naszej reprezentacji olimpijskiej i trzymamy kciuki za udany start we Włoszech. Bardzo Państwu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Czy życzą sobie Państwo?